Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj my będziemy gotować kapusta pekiński na lekko smażony. Tu mam cały kapusta pekiński, a dzisiaj używamy prawie wszystkie liście używamy. Do tego kapusta potrzebny tu jest trzy takie duże ząbki czosnek, troszeczkę por, imbir i chili. Ten drobny chili. Jeżeli chili jest trochę taki duży, trzeba pokroić trochę. Bo to jest drobny, już nie będę pokroić. I mąka ziemniaczana albo skropie. Kapusta nie trzeba pokroić, po prostu tak zerwamy. Taki dużo kawałek. I potem umyć, tak? No to jest takie jedno główka, to nie wszystkie. Tak troszeczkę jeszcze, dużo jeszcze zostało. O, taki jedno talerz danie, nie? Teraz robimy taki sos. To tę miska, pół miska nalejemy zwykłe woda. 50 ml albo 60, coś takiego. Dodajemy jeden taki mały łyżki, mąka ziemniaczana. I dodajemy do tego sos dwie łyżki, dużo łyżki, sos sojowy jasny. I dwie łyżki ocet. Ocet, obojętnie jaki ocet. Dwie łyżki. I vegeta. Jeden taki mały łyżeczki. I tak mieszać na później. I teraz nagrzejemy patelnię. Nalejemy olej. Okay. I dodajemy czosnek, imbir i papryka chili.
I posmażymy około minut ten czosnek, ten por. I teraz dodajemy tę kapustę. I teraz dodajemy pół łyżeczki sól. No to długo nie trzeba smażyć, jak już nie widać ten liści jest surowy. Jeszcze troszeczkę, bo jeszcze są surowe. Jak już nie widać ten surowy liści, wtedy już nalejemy tego sos. O, teraz już nie widać ten surowy liście, teraz dodajemy tego sos. Ten sos ja wcześniej zapomniałam dodać cukier. Jeszcze taki jedno małe łyżeczki cukier do tego sos. Teraz nalejemy tego sos. Do ten kapusta. Wtedy ten kapusta zaraz zrobi taki trochę taki gęści ten sos. I kilka raz mieszamy, już ten kapusta gotowy. Żeby równo. To jest taki kapusta, takie nie, kwaśne kapusta. O, i już gotowy. No ten już gotowy ten danie. To jest ostry kwaśne kapusta. Bo po chińsku to jest suan la bai cai. Takie ostre, trochę ostre i kwaśne. Bardzo i bardzo dobre. Ja spróbuję. Jest szybko, jeżeli ktoś lubi ostre, warto spróbować. Może do półka, do tego dania do półka, albo do ryż, do bułeczka, albo do ryż. Może tak jeść. Jest fajne. Jeżeli ktoś lubi moją firmę, proszę łapki do góry i zostaje wasza subskrypcja. Dziękuję, do zobaczenia.